Kuba, wygrywamy dzisiaj 4-2 w Pucharze Polski z Olimpią Elbląg i można powiedzieć, że trochę przełamujemy tą niemoc z ostatnich ligowych spotkań.
No na pewno było to spotkanie, w którym musieliśmy w końcu wrócić na właściwe tory. Szukaliśmy tej wygranej. Spełniliśmy oczekiwania nasze jako drużyny i dość szybko rozpoczęliśmy strzelanie. Mecz się układał po naszej myśli. No gdzieś ta czerwona kartka trochę utrudniła nam to zadanie. Lekka nerwówka się wprowadziła, ale na szczęście udało nam się utrzymać stabilność z tyłu i koniec końców wygrywamy 4-2.
Tego spotkania, tego zwycięstwa to jest chyba takie potrzebne dla Was przed tą najbliższą wyprawą do Poznania, żeby może troszkę też podbudować waszą morale.
No zdecydowanie, no, taka wygrana na pewno buduje morale, na pewno da nam pewności siebie na boisku i no cóż, wykonaliśmy zadanie w 100% i myślimy już o następnym meczu.
Mhm. Ta właśnie, tak jak wspomniałeś, ta czerwona kartka trochę wam pokrzyżowała szyki, ale mimo wszystko poza tym, że Olimpia tam bardzo szybko zdobyła tego drugiego gola, to właściwie później nie stwarzała sobie zbyt dużo sytuacji i dobrze spisywaliście się w obronie.
No zaczynając od początku, wydaje mi się, że gdybyśmy my wykorzystali te parę sytuacji, które mieliśmy z pierwszej połowy więcej, <laughs> przebiegły 3-0, no to na pewno łatwiej by jeszcze nam było, ale gdzieś tam mecz się później w późniejszej fazie nie układał po naszej myśli, gdzieś te bramki nam utrudniły zadanie, dodatkowo czerwona kartka, więc no na pewno cieszy, że nie straciliśmy kolejnej bramki po tej czerwonej kartce i w miarę stabilnie to wyglądało z tyłu, a z przodu dzisiaj skutecznie dopisała.
Teraz zwycięstwo, awans w pucharze i przydałoby się przynajmniej przywieźć z Grodziska ten jeden punkt, który trochę by chyba też sytuację wokół klubu uspokoił.
Wydaje mi się, że to nie jest tak, że myślimy o tylko punkcie. Wiemy, co potrafimy, wiemy, co chcemy grać. Na pewno jesteśmy pewni siebie, ale no brakuje nam tych punktów przede wszystkim w lidze. Będziemy grać na pewno pełną stawkę i będziemy walczyć o te trzy punkty. Jeżeli, tak jak mówię, uda nam się jeden punkt zdobyć, to będziemy i też zadowoleni, ale z przebiegu całego sezonu, całej ligi, no na pewno 3 punkty nam się przydadzą na początek.